Siemaneczko widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Siemanko, witamy i zapraszamy na kolejny odcinek. Pary i mój stary, czyli Paker83 i Dafi83. I z nami dzisiaj jest gość. Siemanko gościu, przedstaw się.
Dobry, jestem Król Oskar XD. Możecie mnie pamiętać, jak wygrałem, jak wygrałem kilo od Dafiego i Pakera.
Zgadza się, wygrał od nas kilo na live'ie. A live robimy co piątek.
Tak.
Co piątek są konkursy, co piątek są nagrody. Zapraszamy Was. Pod każdym filmikiem jest Discord. Wbijajcie do nas na Discorda, wszystko jest napisane, kiedy co gramy, kiedy się bawimy. Jak chcecie z nami nagrać jakiś film, więc również piszcie, kiedy Wam pasuje, z miłą chęcią nagramy. A teraz startujemy. Gramy trójki, budowanie.
Mieliśmy tak zagrać chyba trójki bez budowania, ale
O, no z budowaniem jest.
teraz budowanie zagraliśmy.
O nie, będą prawa autorskie, bo tańczą przy mnie. Niestety.
Takiego się stało na tym odcinku tym wczorajszym. On coś tam?
Którym?
Wczorajszy.
A to co ja popełniłem błąd?
Taki błąd na opisie był. Gdzie my sobie to lecimy?
Tak, no bo tam źle zagrałem. Tu gdzie zaznaczyłem, na niebieskie lecę, ja.
To my polecimy na za chwilę.
Dobra, zaraz do was dołączę.
I teraz wyszedł ten nowy tydzień.
No, nowy skin?
Tak. Nie, wyszedł nowy ten tydzień.
A, tydzień tego ognie, ognie, ogień.
I teraz mam, i właśnie mam, teraz patrz.
<gasps> Wow.
Oskara nie słychać.
Oskar, nie słychać cię.
Ale nie słyszę nas, bo jest na kanale innym. Jakby wiesz, o co chodzi. Dwójka żółta i trójka żółta. O, może coś być. Wezmę ten łuk. Nie wiem, czy mogłem. Zobaczymy, jakiego koloru będzie. Czwórka jest niebieska, niestety. To żeby jedynka była też niebieska. Jak jedynka będzie niebieska, to dobrze.
Idę do mojego drzewka. Ktoś tam strzela.
Słyszę. Oj. O, dobrze. Trzy. Patrz, co sobie leży. Tak leży sobie. Ja jestem w sejfie jak coś. Chodźcie do sejfu.
Idę do was.
Halo, Kloskar. Jest na kanale gry. Wiesz, jak wejść na kanał gry? Dafi, tata.
Poczekaj, bo zaraz dostałem. Zapomniałem, że tu jest <laughs> te pułapki.
Ty też masz to działo?
No.
Co jest? Ja, ale skąd masz z lamy?
Nie. Leżało chyba gdzieś. Nie pamiętam, jak zabrałem.
Ja też, u mnie też leżało. To Dafi ten, to wiesz, jak pójść na ten kanał gry? Czy nie?
Zaraz przejdę.
Bo na kanale gry jest Kuloskar.
Halo? Nie, nie jesteś, patrz. Musisz wejść w czat głosowy. Wiesz, gdzie to jest ten mikrofon, kiedy klikniesz.
Tak, tak.
No i tam pisze kanał gry, kanał ekipy. I klikasz na kanał gry. Bierzesz na kanał gry i klikasz. Jeszcze raz kliknij.
O, jesteś!
O, teraz.
Halo?
Tak. Cześć.
Jak nie będzie mnie słychać przez tak 5 minut, to musicie właśnie zrobić to, właśnie dołączyć na inny ten.
Kanał.
Na inny kanał, wiemy.
Zawsze tak wywala, jak wychodzę z Fortnite'a.
Jak coś jest ten, jak coś jest otwarty save. Walczysz? Walczy ktoś?
Nie, wilki, wilki, wilki.
Krowy napisał na memy. No.
Au. Uleczcie się beczką. Rzucę wam. Macie.
Albo właśnie ja
Ja mam dom, nie leczę się też.
Nie tańcz!
znajdziesz strzały.
Ja będę robił battle flipa.
O, wilk nie ratuje świata, bye bye.
<laughs> Dzik ratuje świat.
Jeszcze raz?
Wilk ratuje świat, a nie wilk.
Zgadza się.
No. A kiedy nie ratował dzik świata?
Typy tu są.
Co ty się... Rzucę świetlik. Opaliłem jak coś. Tam szedł jakoś. Paker, idziesz?
Mam go tu.
Idę. Nie mogę.
Leży.
Tam jest, mam go.
Mamy tu troszeczkę tych rzeczy.
Jestem.
A i uważaj, zabuduj się.
Dostał.
Leżę, od tego leżę, od ognia.
Wiem, widzę.
Kurde, palę się. Ej, ja zginę.
14 sekund, chłopaki, 12.
Nie mogę.
To musimy cię jakoś inaczej uratować.
Dobrze, damy radę.
Leży!
Spokojnie.
Załatwiłem kogoś! O nie. Czemu ja nie mam korony?
Okej, chodź mnie uleczyć szybko, a nie podjeżdżaj może.
Szybko.
I idą tu, idą tu, papier, tu idą.
Biorę koronę i uciekam.
Idą do ciebie, dwóch idzie. Za plecami.
A! Dobra, nie mam czasu z nimi walczyć. Dobra.
Załatw go, już go trafisz. Pięknie, no niesamowity jest, no.
Tylko bo 11, szybko, 10, 9.
Szybko!
Chodź, chodź, chodź! Nie ruszaj! Aj, znaczy, no.
Arta i restartuję.
Załatw go, idź go, bo mnie denerwuje, że strzela tutaj w ciebie. Jakiś bot.
Heda. No nie.
Nie baw się, załatwiaj go normalnie.
Jakie dobre bronie.
No to myślałem, że co? Daffy ma zawsze dobre bronie.
O nie, nie lubię tej broni. Z tą bronią nie wygrałbym, więc dlatego musiałem wymienić.
A ja lubię tą broń, bo ona jak trafisz w głowę z bliska, to bije 200. Tych tu typów.
Idą tam, idą po prawej.
Widzę, widzę.
Idą, idą. Stój się.
Zdążysz? A masz ten, dobrze, że masz do leczenia. Wyrzutnie, lecznicze.
O, nie ma strefy.
O nie!
Co się stało?
O no!
No, wylądowałem koło typów. Jeszcze mnie strzelają.
To jest tyle typu pomocy.
Już idę na nich.
A widzę, jest bezpiecznie.
Gdzie oni są? Ty, ktoś mnie w burzy strzela, a to bot chyba.
Tam po prawej też uważaj.
Mam dzika, a dzik ratuje świat, więc jest dzik, więc uratuje nas.
Oskar, tam po lewej też są. Oskar, uważaj, tam idzie typ.
Siadajcie, siadajcie sobie. Ja ich załatwię.
Nie zgiń, Paker.
A ja dziku i dzik uratuje.
Ty, bo zginę przez burzę.
Powiem, ej, patrz znowu.
Bym przez burzę nie zginął.
Nasze powód. Ratuje świat.
Ja nie Dziadek Martin nie dał rodziny.
Niedzielę.
Też niedzielę. Moje trapa nieraz.
Ty, ktoś tu w burzy jeszcze jest. Idę na niego. Chyba. A nie, to bot. Walczycie?
Ja nie walczę, ja się chowam.
Musicie mówić, że walczycie.
Ja mam typów.
<gasps> Dostaję! Pomocy!
Ale nie możesz.
Gdzie jesteś?
O, ma bardzo 20 ma! 20 ma! Ten, co użyka mamy!
Ja nie mogę.
Pomóżcie! Kuloskar, idź na niego, on ma 20. Chyba że się uleczył. Dafi, ulecz mnie.
Idę do ciebie, idę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Szybko ulecz mnie. Ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie. Jeju. Kuloskar, pomóż. Jest, dziękuję. On dostał heada. Chodźcie, chodźcie, uleczy nas.
Dobrze, że masz to.
Tu gdzieś jest. Uważajcie.
Ja słyszałem go gdzieś.
Wjeżdżamy w niego. Ja od razu...
Jestem pewny, że tu jest. Bo... No. Bo tu wylądował, używając kamamy.
Pamiętamy, używał, ale uciekł z chmurką.
Idźcie do strefy.
Kręciła ta kula, że potrąciła VIP.
Jest, mam tutaj.
I
Ale on był sam.
Dwóch jest. Obijają mnie, pomóżcie.
Trzech jest!
Pomóżcie.
Pomagam! Jeden leży. <gasps> A! Co się stało, Kuloskar?
no, dostaję heada.
Nie dobijają. Dwóch jest.
Może być tak, że przegramy.
Paker da radę. Paker, ulecz się, ulecz się, Paker.
Zginę.
Wszystkim się ulecz.
Nie mam nic.
A to mi to pokazywało 10, jakiś jest był błąd.
No tylko Dafiego teraz uleczysz.
A jednak dzik pomógł.
Chyba już można się uleczyć i tak średnio.
Nie wiem, czy iść po Kuloskara. O. Ja.
Uważaj, dostałeś tą.
Pięknie. Na biało ma.
Dawaj, dawaj, paker. Nie.
Jest!
Dobrze.
Pięknie.
Masz chmurę, więc możesz polecieć.
Zostawiam. Fajna tam pompa. Podoba mi się.
Ej, możesz polecieć do mnie, a później użyć chmury, żeby się...
Ej, no to prawda.
Sebastian.
Ej, to idę uleczyć.
To był? No takie słabiutkie coś, takie nie wiadomo, co to jest w ogóle.
Żeby uderzyłem kartę i żeby uciec z chmurą. Nie!
Zadaję ci bardzo dużo.
Przeżyję.
Babciu, chwila!
Nie mogę.
Chwileczka!
Trzy osoby zostało, Paker.
No nie każdy jest rozładowany.
Nie sobie.
Nie wiem, że oni tam są. Proszę nie.
12 kili.
Dwie drużyny.
A ty? A ty?
O,
Także mogą być w krzaku.
to strzelają mnie. O nie! Niech użyje ten. Użyj.
Nie leci. No to niech was leczy. A ty? Tu jest.
Aj! No nie!
Ładny mecz, piękny mecz.
Ale dziwne, że mnie widział w krzaku.
Zaryzykował, po prostu strzelał. Piękny. Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy na kolejny odcinek.
Dziękuję za oglądanie. Nara.